Osoby oglądające test spawarki Paton zainteresowało, jakie używam sondy różnicowe do oscyloskopu. To jest ta sonda, jest to model D P siedemset pięćdziesiąt. Przypomniało mi się o tym zakupie, ponieważ przeglądałem mój koszyk i zobaczyłem, że te sondy są właśnie w dosyć dużej promocji. Ja za nie zapłaciłem nieco więcej, no ale tak czy inaczej jest to cena poniżej tysiąca złotych, więc chyba to są jedne z najtańszych sond oscyloskopowych, które mają całkiem dobre parametry. No ja się nie będę wypowiadał w tych kwestiach, nie będę robił ich testu, ponieważ nie jestem na tyle kompetentnym elektronikiem, żeby jakby zbadać wszystkie niezbędne aspekty. Ale w opisie i w komentarzach podrzucę Wam link do filmu. To jest film anglojęzyczny, no ale dosyć skrupulatnie zostały przeprowadzone różne testy. Możecie też napisać, co Wy o tym sądzicie.